Tornada nawiedzają 3 stany w USA. Podsumowanie zniszczeń. Ponad 20 tornad przeszło przez Oklahomę, Nebraskę i Kansas w zeszłą środę. 13 osób mieszkających w przyczepach ucierpiało w Oklahoma City. Zniszczeniu uległy budynki, zalane zostały drogi i odcięty został dopływ prądu do wielu miejsc w mieście. Lotnisko w Oklahomie zostało zamknięte, a jego pracownicy i pasażerowie zostali ewakuowani na pół godziny podczas trwania burzy. Z zoo uciekły tygrysy i niedźwiedzie. Jeden z bardziej znanych hoteli w mieście, The Norman Hotel, ma zniszczoną elewację. Ta ciężarówka została przewrócona na bok przez silne podmuchy wiatru. W ciągu następnych dni mieszkańcy spodziewają się kolejnych silnych wiatrów i okazjonalnych trąb powietrznych.